Proszę Państwa, i przed nami ostatni pojedynek dzisiejszej gali profesjonalnej ligi MMA, 31. gali w Koszalinie. Walka wieczoru, walka, na którą na pewno Państwo bardzo czekają. Wywołuje zawodników do trzyrundowego pojedynku w kategorii wagowej 93 kg. Do narożnika niebieskiego zapraszam zawodnika z grupy Elitarni Oborniki Śląskie. Przed Państwem Łukasz
Więc szanuj to, ziomeczku, co robimy, w co wierzymy, bo to siedzi w naszym sercu. Elitarny styl, styl ulic tego miasta, lewy prosty na tej czapce wytłumaczyć ci, gdzie prawda jest położona.
Borowski.
Więc szanuj to, ziomeczku, co robimy, w co wierzymy, bo to siedzi w naszym sercu. Jesteśmy stąd, oborniki śląskie w gardzie non stop. Elitarni fighters w białej czasce nasze godło. Z ambicją, z honorem, wiesz, nieustannie w walce. Wchodzimy tu na ring, choć uwierz, to niełatwe. Pokonać swój strach, mój spojrzeć w oczy lękom, założyć rękawice, poczuć, jak skacze to tętno. Ale to jest tym piękne i nie pojmiesz tego z życia. Czemu każdy cios na twarzy nakręca nas do życia.
Łukasz Borowski kolejnym zawodnikiem, który walkę bierze absolutnie z marszu, a gdyż Józef Warchoł, a gwiazda dzisiejszej walki wieczoru, miał zmierzyć się tutaj w rewanżowym pojedynku z Januszem Dylewskim, a z tym samym, którym przegrał na PLMMA 26.
Niesiemy swoją prawdę, przyjdź, zobacz to i uwierz. Jak ból, każdego tu kształtuje. To jest nasze życie, te godziny na treningach to różnych wyrzeczeń, by móc czerpać radość z wyzwań tu. Każdą porażkę obieramy aspiracją, aby móc powrócić w glorii, chociaż skreślali już nas ziom. I zapamiętaj jak na zawsze śmieszna bitwo. Robimy to dla siebie, dla sportu, więc nam przykro.
Ale akces do tej walki zgłosił Borowski, a który po dwóch porażkach w zawodowym MMA będzie chciał odnieść pierwsze zwycięstwo.
Elitarny styl, styl ulic tego miasta, lewy prosty na twej czapce wytłumaczy ci, gdzie prawda jest położona. Więc szanuj to, ziomeczku, co robimy, w co wierzymy, bo to siedzi w naszym sercu. Elitarny styl, styl ulic tego miasta, lewy prosty na twej czapce wytłumaczy ci, gdzie prawda jest położona.
A może być ciekawa walka. Miałem okazję oglądać starcia Borowskiego na amatorskich galach MMA i tam naprawdę prezentował się fajnie, jeżeli chodzi o te umiejętności stójkowe.
Więc szanuj to, ziomeczku, co robimy, w co wierzymy, bo to siedzi w naszym sercu. To miejsce, w którym każdy wie, co to charakter, co to zażyć z pasją, bo to naprawdę ważne. Elitarni fighters, mamy zasady wersa.
A wobec doświadczenia kickbokserskiego Józefa Warchoła, obyśmy mieli tutaj rasowe, strajkerskie
Albo jesteś z nami, albo śmierć, kurwo niewierna. To obornicki styl, nasze cele są bezczelne.
Łukasz Borowski.
danie główne dzisiejszej gali PLMMA 31 w Koszalinie. A teraz szał na trybunach, bo za chwilkę do klatki wejdzie bohater Koszalina.
Do narożnika czerwonego zapraszam zawodnika z klubu Fight Club Koszalin. Panie i panowie, ladies and gentlemen, I'm proudly announcing przed państwem Józef Warchoł!
Relax, don't do it when you wanna Go to it, relax, don't do it when you wanna come. Relax, don't do it when you wanna suck it to it. Relax, don't do it when you wanna
Zaskoczył wszystkich absolutnie Józef Warchoł decyzją o tym, że po latach spędzonych w kickbokserskim ringu, gdzie odnosił największe sukcesy, zdobywając tytuły mistrza świata, a wziął się za MMA. Najmłodszy Józef Warchoł, nie jest oczywiście żadna tajemnica, no ale w tym starciu, w debiucie na PLMMA 20 podczas tej pruszkowskiej gali, a zdemolował wręcz Kamila Bazylaka i pokazał, że jeszcze może coś tutaj zdziałać. Za chwilkę trzeci zawodowy pojedynek Józefa Warchoła w MMA.
Józef Warchoł. Zawodnik w narożniku niebieskim ma 33 lata, 177 cm wzrostu, waży 93 kg, w zawodowym MMA stoczył do tej pory dwa pojedynki z klubu Elitarni Oborniki Śląskie. Panie i panowie, Łukasz Borowski. Zawodnik w narożniku czerwonym ma 50 lat, 181 cm wzrostu, waży 93 kg. W zawodowym MMA stoczył dwa pojedynki z klubu Fight Club Koszalin. Panie i panowie, wielokrotny mistrz świata i Europy w różnych stylach wschodnich sztuk walki, Józef, Józef, Józef Warchoł.
A bezwzględnie jeden z najbardziej utytułowanych polskich sportowców, jeżeli chodzi o sporty walki.
Panie sędzio, 3 rundy po 5 minut.
50 lat Warchoła kontra 33 Borowskiego. Doświadczenie podobne dwóch walk zawodowych. Lepszy bilans jednak po stronie reprezentanta Koszalina.
Runda pierwsza.
Walka wieczoru dzisiejszej gali. Wszystkie kończą się szybciutko z wyjątkiem dwóch decyzji. Jak będzie tym razem? Jedziemy! A badanie dystansu, a próbuje złapać dystans, aby wystrzelić swoje mocne ciosy Józef Warchoł, a tymczasem to Borowski trafił dobrym długim prawym. Obrotówka w jego wykonaniu, tak jest. Ta przeszłość taekwondo daje sobie znać.
I jeszcze low kick. Pokazuje Warchoł, że nic się nie stało. Zaprasza swojego rywala do wymiany ciosów. A w tej wymianie trzeba przyznać, że siła fizyczna a może być po stronie Warchoła. Nie chce tej wymiany Borowski. Teraz szybciutko zanurkował po nogę rywala, by sprowadzać go do parteru. Nie jest tajemnicą, że Józef Warchoł a jeszcze ma spore braki, jeżeli chodzi o zapasy i walkę na chwyty. No ale w stójce jest groźny i będzie musiał na to Borowski uważać. Mocny low kick. Ugięła się noga pod Warchołem. Walka szybko sprowadzona do parteru i zobaczymy, czy odrobił lekcję z grapplingu Józef Warchoł po tym starciu z Januszem Dylewskim. Pozycja boczna Borowskiego. Szansa, aby zawodnik elitarni Oborniki Śląskie zanotował pierwsze zwycięstwo. Skręca się Warchoł. Próbuje zrzucić rywala i chyba mu się to uda. Tak jest! Coraz pewniejszy jest w tej swojej akcji wyjścia z parteru Warchoł. Przykleił się do niego a Łukasz Borowski, ale to wszystko, na co zawodnika. Ach, stać, cały czas tam mocno wciśnięty. Józef Warchoł swojego rywala. Ciągnie gilotynę, czyżby? Wciąga Warchoła w gilotynę Borowski. Jeżeli zapnie nogi, to może być zły sygnał, tak jest. A dla Józefa Warchoła, który nie poradził sobie z tym parterem. A dosyć łatwo wpada w gilotynę i skorzystał z tego zaproszenia Łukasz Borowski, notując swoje pierwsze zawodowe zwycięstwo. No, miał szansę, mam wrażenie, Józef Warchoł, kiedy zrzucił z siebie rywala, aby zerwać to wszystko i wrócić do góry, aby spróbować ponownie wymieniać pięści. Zostawił głowę, z czego oczywiście Borowski skrzętnie skorzystał.
Proszę Państwa, i ogłosimy werdykt.
Ale i tak mimo wszystko wielkie brawa dla Józefa Warchoła, że w wieku 50 lat wychodzi do klatki i jeszcze rywalizuje w nowej dla siebie formule.
Zapraszamy serdecznie naszych panów radnych. Zapraszamy panów radnych, pana Mirosława Skórkę, pana Artura Bezkraja o wręczenie pucharu. A teraz chciałem oficjalnie ogłosić to, co Państwo widzieli.
Mam nadzieję, że to nie ostatnia walka Józefa Warchoła, bo bezwzględnie będziemy czekać, aż takie legendy będą wchodzić i jeszcze próbować rywalizować no w absolutnie nowym dla siebie wciąż świecie.
To był ostatni pojedynek dzisiejszej gali, 31. gali profesjonalnej gali MMA w Koszalinie.
Oficjalny werdykt walki wieczoru: Warchoł kontra Borowski.
Kategoria wagowa 93 kg. Narożnik niebieski Łukasz Borowski, narożnik czerwony Józef Warchoł. W drugiej minucie 18 sekundzie pierwszej rundy przez duszenie gilotynowe zwycięża Łukasz Borowski.